Jesteśmy w Bricomarche w Pszczynie. Odwiedza nas dzisiaj tutaj pan Rafał Brzozowski. Jest ambasadorem konwoju Muszkieterów w tym roku. Razem z konwojem odwiedzamy w tym roku około trzystu pięćdziesięciu placówek.
Akcja, którą dzisiaj promujemy, związana jest z sprzedażą toreb muszkieterów we wszystkich sklepach Bricomarché, które tylko zgłosiły taką chęć. Sprzedawane są reklamówki na kasach. Pieniążki, które są w ramach tej akcji zbierane przez sklepy, są potem przekazywane do placówek wytypowanych przez właścicieli. Placówki mają taką możliwość, jest to kwota trzech tysięcy złotych uzbieranych właśnie ze sprzedaży. W przypadku sklepu Bricomarché w Pszczynie jest to kwota dziesięć tysięcy złotych. Takich sklepów w Polsce są trzy, w tym między innymi Pszczyna. Sprzedaż reklamówek to forma reklamy zarówno dla Fundacji Muszkieterów, ale także reklama dla sklepu. Nie ukrywamy, że w taki sposób co roku zbieramy pieniążki dla podopiecznych, których no, wytypuje każdy ze sklepów. My po raz kolejny, ósmy raz z rzędu, typowaliśmy placówkę Przystań.
Jesteśmy dzisiaj w Pszczynie, w Centrum Wsparcia Dziecka i Rodziny Przystań i teraz chciałem zaprosić wszystkich ze sobą. Idziemy na spotkanie.
Jest to wielkie wydarzenie, które utwierdza w przekonaniu nas, pracowników i nasze dzieciaki, że jesteśmy fantastycznym teamem, skoro zasłużyliśmy na tak znamienitego gościa, a ponadto jest to informacja dla naszych dzieciaków, że są ważne.